Neymar zazwyczaj czeka na ruch przeciwnika, jakby go czarował, ale też wcześniej już wiedział, jaki ten ruch będzie. Taka w jego poczynaniach jest swoboda i wyczucie. W pełnym biegu, kiedy ma rywala za plecami, jest stabilny i nie traci piłki. Pozwala sobie wypuszczać piłkę na dużą odległość i wysokość, ale nadal nie traci nad nią panowania. Strzela bardzo mocno i precyzyjnie z każdej odległości i pozycji. Jego zwody to nie tylko zmiana kierunku biegu, ale też kapitalne przyspieszenie w trakcie zwodu, jakby miał coś, co go trzyma przy murawie i nie pozwala się przewrócić. Jestem pewny, że wielu obrońcom śni się po nocach sposób, w jaki zostali ośmieszeni przez tego zawodnika. Dzisiaj o Neymarze, czyli o magiku z piłką. Zapraszam. Neymar da Silva Santos Jr. urodził się 5 dnia lutego w 1992 roku w Mogi das Cruzes. Brazylijczyk gra na pozycji lewego skrzydłowego. Od 2013 roku reprezentował barwy FC Barcelony. Początkowo pozostawał tam w cieniu Lionela Messiego. Latem 2017 roku Neymar przeniósł się do drużyny Paris Saint-Germain. Francuski klub zapłacił za niego rekordową kwotę 222 milionów euro. To największa gwiazda południowoamerykańskiej piłki ostatnich lat. Długo grał na tym kontynencie i odrzucał kolejne oferty z Europy. Dwukrotnie najlepszy piłkarz Ameryki Południowej w plebiscycie dziennika El País. Nazywano nowym Pele, gdyż jak jego słynny rodak też grał w Santosie. Fenomen o nieprawdopodobnych możliwościach technicznych, świetnie kontrolujący piłkę, dryblujący, specjalista od niekonwencjonalnych zagrań. Wszystko to, co czyni na boisku, stara się robić perfekcyjnie. Piłkarz jest rekordzistą pod względem najbardziej dochodowych kontraktów reklamowych w swoim kraju. Piłkarz ma syna, jest członkiem Kościoła Zielonoświątkowego. W wywiadach często wspomina o roli Boga w jego życiu. W latach 2003-2013 grał dla Santosu. W 2013 roku podpisał kontrakt z FC Barceloną i grał tam do 2017 roku, w którym to został nowym zawodnikiem Paris Saint-Germain, dla którego gra do dziś. To tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że był on dla Was przydatny. Słyszymy się już w następnych odcinkach. Pozdrawiam, cześć!